Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne byczki. Byczki, które są oczywiście wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również byczki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich zachęcam do wysłuchania, do oglądania. A osoby, które są tutaj pierwszy raz i Wam się tutaj spodoba, będę bardzo wdzięczna, wręcz zaszczycona, jeśli zostawicie po sobie subskrypcję, najlepiej dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. I w tym miejscu zarówno moim widzom, jak i niewidzom bardzo dziękuję za łapki w górę, za wszystkie piękne, cudowne komentarze, te miłe słowa. Bardzo miło mi się to czyta, a jeszcze przyjemniej się odpowiada, odpisuje. Dobrze, moje byczki, horoskop tygodniowy, ekspresowy, taki na tydzień od dwunastego do osiemnastego czerwca. Zobaczymy, jakie energie idą do Was w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać. Także co? Zaczynamy, nie gadamy. I byczusie, byczusie, pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, tak? Więc nie wszystko będzie pasować, nie wszystko będzie rezonować. Bierzcie wyłącznie te energie, które pasują, odrzucajcie te, które się nie zgadzają. Dobra, byczki, zobaczmy, zobaczmy, cóż tam u Was w tym tygodniu. Jeszcze tutaj dokładnie potasujemy. Mhm, mhm. I okej, zaczynamy. Wyzwanie dla byczka, taka karta patronująca na ten tydzień. No nie po byczkowemu, okej. Praca, finanse. Mhm. Miłość. Okej, rada. Mhm. No dobra. No dobra. <laughs> Wyzwanie, tak? Dla Was energia z zewnątrz, wyzwanie bardzo często osobiste, aura, klimat tego tygodnia. Tak mówię, że nie po byczkowemu, bo no, byczku, byczku może w tym tygodniu troszeczkę popłynąć, wiesz, falą miłości, falą uczuć i emocji. Mhm. A byczek tak czasami, wiecie, broni się, nie? Troszeczkę byczki lubią się tak um, bronić przed tymi emocjami, bardziej wolą stąpać tak twardo po ziemi, a w tym tygodniu coś może rozpraszać. Może się ktoś zakocha, co? E, dobra, ale byczki, teraz mówię do pań, nie? Zacznijmy. To takie babskie pogaduchy. Zaczniemy od, od babskich pogaduch. No, w tym tygodniu, moje drogie panie byczkowe, może Was dopaść jakiś e, facet, nie? Ale ten facet, no, dosłownie przejdzie bardzo szybko do działania, nie? On się tutaj nie będzie ceregielił z Wami, nie? Bo on będzie, takie mam wrażenie, przekonany, że to Ty właśnie, pani byczkowo, jesteś tą jedyną kobietą mojego życia, nie? Także, no nie wiem, nie wiem, <laughs> jak to u Was będzie ta sytuacja rzeczywiście wyglądać, czy trzeba się będzie przed tym panem, być może ktoś z trygonu wody, Rak, rybki lub skorpionek. Ehm, trzeba się będzie przed tym panem obronić, czy go, wiecie, przyjąć do swojego serduszka, ale oczywiście, no, wyzwanie, nie? Wyzwanie, albo, albo go wziąć, albo go nie brać. <laughs> Ale nie, naprawdę będzie dosyć taki, może nie nachalny, tylko naprawdę zakochany, zakochany, tak? I bądź wasz partner tutaj będzie też taką przejmu-, prze-, prze-, przejawiał, przejmował, o, przejmował e, inicjatywę. A wy, panowie, teraz już skończyliśmy babskie pogaduchy, a wy, panowie, chłopaki moje, e, no, nie bójcie się, nie bójcie się iść w podryw, jeżeli jakaś kobieta wam się podoba. Nie bójcie się też przepraszać, dogadywać się ze swoimi obecnymi partnerkami, tak? Bo kochani, ona się nie domyśli, ona się absolutnie nie domyśli. Tutaj iść za głosem serca, jeśli chodzi o sprawy miłosne. Ale jeśli nie chodzi o tych panów i panie, które się tutaj pojawiają, jeśli nie chodzi o sprawy miłosne, to drogie byczki, wasze wyzwanie na ten tydzień to przede wszystkim panować nad emocjami, wiecie? Bo możecie w tym tygodniu być troszeczkę bardziej wrażliwi na niektóre sprawy i obojętnie na jakie sprawy, czy to będą sprawy zawodowe, osobiste, czy właśnie związkowe, no to tutaj warto wyważyć troszeczkę emocje, nie? Tak troszeczkę się też dostosować, dostosować do otoczenia, zgodnie z tym, jaka rzeczywiście jest sytuacja, na co się nie ma wpływu e, i żeby tutaj te emocje troszeczkę umieć wyważyć w niektórych sytuacjach, umieć wyważyć, uspokoić się też, wyciszyć, tak? Bo tutaj e, takie informacje. Także no, troszkę uczuciowo, troszkę miłośnie w tym tygodniu, tak jak mówiłam, nie po byczkowemu, ale e, tutaj taka rada, takie wyzwanie, żeby to wszystko umieć ładnie wyważyć na spokojnie. No, nie, nie nadwrażliwie podchodzić do tego. Byczusie praca. No. I powiem Wam tak, drogie byczki, sprawy takie finansowe czy zawodowe raczej, a właściwie nawet na pewno tutaj z tym królem monet jak najbardziej takie pomyślne, nie? Tutaj możecie poszerzać swoje możliwości zawodowe, finansowe, może ktoś tu walczy o awans w tym tygodniu, ktoś prowadzi jakieś własne biznesy. Ogólnie tutaj taka energia bezpiecznego zaplecza, zarówno finansowego, jak i zawodowego, prawda? Udane interesy, uda-, udane spotkania z klientami, jakieś transakcje. Mm, tylko wiecie co? Też takie propozycje się tutaj pojawiają, jeżeli ktoś poszukuje pracy. Tylko wiecie co? Największym wrogiem dla Was, byczki, w tym tygodniu może być pośpiech i właśnie działanie w tak zwanym afekcie bez przemyślenia, tak? Wiecie, co z tego, byczki, że Wy nabierzecie w tym tygodniu jakąś większą ilość zleceń, nie? Ale jeśli nabierzecie, im więcej nabierzecie, to, no, to trudno będzie wykonać te, te zlecenia, te projekty dokładnie, nie? Trzeba będzie być może do nich wracać, więc tutaj Pora na namysł, na takie troszkę takie, no, dosiąść po prostu, dosiąść ten projekt, dosi- dosiąść to zlecenie, dokładnie przyjrzeć się tym ofertom, zbadać, prawda, rynek pracy, jeśli jakieś nowe oferty, bo być może od tej, co, która się tutaj ma szansę pojawić, być może pojawi się, jest jakaś ciekawsza, tak? Więc tutaj tak dokładnie, dokładnie się nad tym wszystkim pochylić po prostu, nie? Zatrzymać czasami. Mhm. I byczki, jeszcze w tym tygodniu kontrolujcie finanse swoje, tak? Bo mam takie wrażenie, że ta wypłata bardzo szybko może się rozpłynąć, nie? <laughs> Może się rozpłynąć, więc tutaj troszeczkę tak uważajcie. Ale ogólnie jak najbardziej bezpiecznie, nie? No król monet, on ogarnia, tak? On ogarnia, więc byczek, to jest też wasza energia i byczek raczej tutaj te sprawy wszystkie ogarnia, tylko pamiętajcie, bez pośpiechu, bez pośpiechu, <laughs> bez emocji też troszeczkę, tak, nie? Nie w afekcie, tylko z namysłem. I będzie dobrze. Dobra, idziemy do miłości, kochani. <laughs> I okej. Nie wiem, czy to już się wydarzyło lub czy dopiero się wydarzy w tym tygodniu, ale tu karty mówią jasno. On, ona, być może ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, ale on, ona wcale, ale to wcale nie chciała Cię, byczku, skrzywdzić. Tak? Nie zrobiła tego specjalnie, bądź to, co Wam się wydawało, że zrobiła lub ktoś Wam powiedział, że zrobiła, nie zrobiła te, ta osoba wcale tego, tak? Więc miejcie to na uwadze, nie? Coś może wyglądać w ten sposób, że ktoś działa przeciwko Wam. Ktoś może Wam narobić plotek, że Wasz partner, partnerka lub osoba, którą jesteście zainteresowani, działa przeciwko Wam, jest nieuczciwa, niefajna i w ogóle, nie? Ale tu jest wyraźnie informacja, że absolutnie to się nie, to nie miało miejsca, bądź nie będzie miało miejsca, więc tutaj nie ma powodu o, do tego, żeby od razu cierpieć, płakać, lamentować lub się na kogoś obrażać. Jest tutaj taka pierwsza informacja. No. E, I kochani, tu jest też nadzieja. Bardzo fajnie, że te karty się odwróciły, bardzo fajnie, bo to dobry zwiastun, nie? E, kochani, jest nadzieja, tu jest odbudowa zaufania. Mhm. Odbudowa zaufania. E, tu jest też, wiecie, wiecie, oczyszczenie z zarzutów, tak? Więc, więc bardzo dokładnie się przyglądajcie tym swoim właśnie związkom, relacjom i, i sytuacjom, które mogą boleć, ale być może to będzie wyolbrzymione. I właśnie tutaj z tym królem kielichów, co mówiłam na początku, żeby troszeczkę tutaj nie reagować tyle emocjami, co dokładnie przyglądać się, jak sytuacja wygląda w rzeczywistości, tak? To jest pierwszy przekaz. Drugi przekaz, kochani, to ja mam tutaj dochodzenie do siebie po trudnych przeżyciach, e, takich, wiecie, akcjach związkowych, nie? Miłosnych. Jeżeli jest gdzieś jakiś byczek, który mm, no miał, no, albo no, no miał, dokładnie miał jakieś takie perturbacje typu kłamstwa, oszustwa, nawet zdrady, ktoś bardzo nieuczciwy, ktoś, kto byczka po prostu wykorzystał do swoich celów pod pozorem wielkiej miłości, wielkiego kochania.
To jest nowy początek. Nowy początek mi się tutaj pokazuje. Byczek odzyskuje wiarę w ludzi w tym tygodniu. Być może spotykacie, o właśnie tutaj tego chłopa, czy tą kobitkę, o której mówiłam. Mówiłam, że kobitka, tak? Być może mówiłam, bo tutaj jest możliwość również spotkania kobiety, która będzie walczyć, która będzie przychodzić do działania i być może dzięki tej osobie byczek odzyskuje wiarę w ludzi i stwierdza, że co z tego, że zostałem kiedyś bardzo skrzywdzony, ale są jeszcze ludzie, którzy naprawdę chcą mną zainteresowani i działają uczciwie. Więc tutaj nowy taki początek się pokazuje, tak? Dla singli właśnie także. Tu jest pogodzenie się z jakimś, z jakąś stratą, pogodzenie się z tym, że byliście w jakiejś relacji, która naprawdę mocno Was poturbowała i powolne otwieranie się na nowe relacje, na nowe znajomości. Także byczki, <laughs> Także byczki, miejcie to na uwadze tutaj. No, także ogólnie pozytywny, miłosny przekaz, tak? Także tutaj jakieś pogodzenie się, jakieś odzyskiwanie wiary w miłość przede wszystkim. <laughs> I leczenie, leczenie takiego zaklejanie. To już właściwie to serce się zaleczyło, tylko w tym tygodniu już ostatni plasterek w sumie już zdejmujecie, bo już się zagoiło. <laughs> Dobrze, byczki, rada dla Was. Kochani, pamiętajcie, że to, co dobre, bardzo często idzie powoli do nas, tak, nie? Mm, idzie tak, wszystko w tym tygodniu idzie w bardzo dobrym kierunku, tylko to jest taka troszkę energia spowalniająca, która mówi, żeby czasami się nie spieszyć. I właśnie tutaj w tej pracy, co mówiłam na początku, żeby lepiej się czemuś dokładniej przyjrzeć, spowolnić, tak? I tak samo tutaj te takie relacje, nowe znajomości lub jakieś informacje, które się pojawiają, że ktoś jest właśnie nie w porządku wobec Was, lepiej temu się przyjrzeć, lepiej się na chwilkę czasami zatrzymać, a nie reagować zbyt gwałtownie. Pamiętajcie, kochani, że tu idą zmiany też, bardzo pozytywne do Was, byczki, ale pamiętajcie, że chęć do zmian to nie wszystko. Jeszcze trzeba wytrwałości, jeszcze trzeba cierpliwości i niczego nie przyspieszać przede wszystkim na siłę. Ale ogólnie, kochani, byczki moje cudowne, piękny jest ten przekaz, nie? Taki, mm, który niesie nadzieję, który daje takie zwiastuny, że wszystko jest do ogarnięcia i wszystko można zaleczyć. <laughs> Także, ale tylko pamiętajcie, troszkę cierpliwości, wytrwałości i ten kierunek, który obierzecie w tym tygodniu, jak najbardziej jest dobry dla Was. <laughs> Dobra, aniołek, jeszcze szybciutka rada a od aniołka. Uwierz w siebie. No oczywiście, byczku, uwierz w siebie w tym tygodniu i uwierz w to, że ten wszechświat chce Ci pomóc, chce Ci jakoś tam dać takie wsparcie, tak? Czy to mentalne, czy to uczuciowe, czy to właśnie też fizyczne, tak? Jak najbardziej uwierz w siebie, jesteś w stanie dokonać naprawdę fajnych, pozytywnych zmian w swoim życiu, tylko pamiętaj, żeby to robić powoli, z namysłem i rozsądnie. <laughs> I tego Wam oczywiście, byczki, życzę. Dobrych, pozytywnych zmian. Czas do, czasu do namysłu w tym tygodniu przede wszystkim. Pięknego, oczywiście, wspaniałego, cudownego tygodnia. Mnóstwo pozytywnej energii. No i co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!